Witam Państwa w kolejnym odcinku naszego podcastu polemizującego z ateizmem. Na samym początku chciałbym zachęcić Państwa do zapisania się do mailingu, link w opisie. Każdemu, kto to zrobi, prześlę swój e-book omawiający aktualność pięciu dróg Tomasza z Akwinu prowadzących do istnienia Boga. Dziś opowiem Państwu o człowieku, który stworzył jeden z najsubtelniejszych, ale zarazem najgroźniejszych ataków na chrześcijaństwo w dziejach. O myślicielu, który nie atakował Boga wprost, jak baron d'Holbach, ale budował system filozoficzny, w którym dla Boga po prostu nie ma miejsca. To historia Claude Adriena Helvétiusa, który w 1758 roku wydał książkę tak niebezpieczną dla podstaw wiary, że została spalona przez kata na placu przed Notre Dame. Claude Adrien Helvétius rodzi się w 1715 roku w Paryżu w rodzinie lekarzy nadwornych króla Francji. Jego dziadek Jean-Claude Adrien Helvétius był słynnym lekarzem Ludwika XIV, ojciec również medykiem na dworze. Studiuje u jezuitów w prestiżowym koledżu Louis le Grand, gdzie otrzymuje solidne wykształcenie w filozofii scholastycznej. To tam po raz pierwszy zetknął się z dowodami na istnienie Boga świętego Tomasza z Akwinu i od razu poczuł do nich głęboką awersję. Jak później wspominał, Tomaszowe dowody na istnienie Boga wydawały mi się zbyt skomplikowane. Jeśli Bóg naprawdę istnieje, dlaczego trzeba tak bardzo się nagimnastykować umysłowo, żeby to udowodnić? No a może właśnie ta komplikacja dowodzi, że go nie ma. To nie był przypadkowy komentarz młodzieńca, to był początek systematycznej krytyki religii, którą Helvétius będzie rozwijał przez całe życie. Już w młodości formułuje fundamentalne pytanie: czy prawda powinna być tak trudna do odkrycia? Jeśli Bóg chce, żebyśmy go poznali, dlaczego ukrywa się za labiryntem filozoficznych argumentów? W 1738 roku, mając 23 lata, Claude kupuje sobie urząd fermier general, zbieracza podatków królewskich. Przez 13 lat gromadzi ogromny majątek, ale jednocześnie obserwuje mechanizmy władzy, nierówności społeczne, arbitralność systemu.
To doświadczenie praktyczne kształtuje jego antyreligijny światopogląd. Pisze w jednym z listów: jeżeli Bóg jest sprawiedliwy, dlaczego pozwala na takie nierówności? Dlaczego jedni rodzą się w pałacach, a inni w chałupach? Albo Bóg nie istnieje, albo nie jest sprawiedliwy. Tertium non datur. To klasyczny problem teodycei, ale Helvétius stawia go w nowym kontekście. Jeśli można zmienić społeczeństwo przez edukację i reformy, po co czekać na Bożą sprawiedliwość? Człowiek może sam stworzyć raj na ziemi. W 1751 roku Helvétius, kiedy jest już jednym z najbogatszych Francuzów, rezygnuje z intratnego stanowiska i poświęca się filozofii. Otwiera salon w swoim paryskim hotelu przy Rue Sainte-Anne, który staje się drugim obok salonu d'Holbacha najważniejszym ośrodkiem antyreligijnej myśli oświeceniowej. Ale atmosfera jest inna niż u d'Holbacha. Podczas gdy baron tworzy czarną legendę religii przez bezpośredni atak, Helvétius wybiera strategię bardziej wyrafinowaną, buduje system filozoficzny, w którym religia staje się zbędna. W salonie Helwecjusza rodzi się utylitaryzm. Filozofia, która mówi, że jedynym kryterium moralnym jest największe szczęście dla największej liczby ludzi. To brzmi niewinnie, ale konsekwencje są rewolucyjne. Po co dekalog, skoro wystarczy kalkulacja przyjemności? W 1758 roku Helvétius publikuje De l'Esprit, O duchu. Książka początkowo przechodzi niemal niezauważona. Cenzura królewska daje zgodę na druk, nie dostrzegając jej antyreligijnego charakteru. Na pierwszy rzut oka książka zajmuje się pedagogiką i psychologią. Główna teza brzmi: wszyscy ludzie rodzą się z równymi zdolnościami umysłowymi. Różnice wynikają wyłącznie z edukacji oraz środowiska. Ale implikacje religijne są druzgocące, atak na duszę duchową. Jeśli wszystkie różnice między ludźmi wynikają z edukacji, znaczy to, że nie ma duszy duchowej. Człowiek to tylko materia kształtowana przez środowisko, czysta maszyna bez pierwiastka nadnaturalnego. Podważenie grzechu pierworodnego, jeśli ludzie rodzą się doskonale równi, znaczy to, że nie ma grzechu pierworodnego, nie ma wrodzonej skłonności do zła, nie ma natury ludzkiej skażonej przez upadek, a jeśli nie ma grzechu pierworodnego, po co odkupienie? Negacja łaski Bożej. Jeśli edukacja może wszystko, znaczy to, że człowiek nie potrzebuje łaski Bożej do czynienia dobra, wystarczy odpowiednie wychowanie. Bóg staje się zbędny w procesie doskonalenia się człowieka. Relatywizm moralny przeciw prawu naturalnemu. Helvétius twierdzi, że jedynym kryterium moralności jest użyteczność społeczna.
Nie ma działań dobrych lub złych samych w sobie, wszystko zależy od konsekwencji. A to frontalne zaprzeczenie tradycji prawa naturalnego i dekalogu. Gdy książka dociera do teologów Sorbony, wybucha skandal. Fakultet teologiczny dostrzega to, czego nie zauważyła cenzura. Helvétius nie atakuje religii wprost, ale buduje system, w którym wszystkie prawdy wiary stają się bezużyteczne. Parlament paryski nakazuje spalenie książki przez kata. Papież Klemens XIII umieszcza ją na indeksie ksiąg zakazanych. Dekret Królewskiej Rady Stanu brzmi: dzieło zawiera zasady sprzeczne z religią, dobrymi obyczajami i szacunkiem należnym władzy królewskiej. 7 lutego 1759 roku O duchu płonie na placu przed katedrą Notre Dame. To symboliczny akt. Kościół i państwo jednoczą się przeciwko idei, że człowiek może sam siebie zbawić przez edukację. Mimo że Helvétius nigdy otwarcie nie zaprzecza istnieniu Boga, jego system filozoficzny jest w istocie ateistyczny. Sensualizm totalny jako negacja objawienia. Jeśli wszystko pochodzi z doświadczenia zmysłowego, skąd mielibyśmy wiedzieć o Bogu? Nikt go nie widział, nie słyszał, nie dotknął. Objawienie staje się niemożliwe. Determinizm środowiskowy jako negacja opatrzności. Jeśli człowiek to wyłącznie produkt swojego środowiska, nie ma miejsca na działanie opatrzności Bożej. Historia to nie realizacja Bożych planów, ale mechaniczne działanie przyczyn naturalnych. Bóg nie rządzi światem. Równość naturalna jako negacja hierarchii stworzonej. Natura stworzyła wszystkich ludzi równymi. Jeśli tak, to skąd hierarchie społeczne, różnice w uzdolnieniach, powołania stanu? Czy Bóg nie stworzył każdego człowieka z określonym przeznaczeniem? System Helvétiusa neguje ideę powołania i misji osobistej. Utylitaryzm jako zastąpienie miłości Boga, największe szczęście dla największej liczby ludzi, brzmi szlachetnie, ale oznacza, że miłość Boga zostaje zastąpiona kalkulacją przyjemności. Nie ma działań dobrych lub złych samych w sobie. Wszystko zależy od skutków społecznych. Kościół odpowiedział na Helvétiusa nie tylko paleniem książek, ale też argumentami filozoficznymi. Problem wrodzonych różnic. Już w XVIII wieku obserwacja pokazywała, że dzieci w tej samej rodzinie wychowywane identycznie mogą być radykalnie różne. Jak wyjaśnić to bez odwołania się do duszy duchowej, która jest niepowtarzalna w każdym człowieku?
Problem sumienia, skąd bierze się poczucie winy, które pojawia się nawet wtedy, gdy nikt nas nie obserwuje? No, Helvétius tłumaczył to wdrukowanymi nawykami społecznymi, ale czy to wystarczy? Czy sumienie nie wskazuje na prawo moralne wpisane w serce człowieka przez Stwórcę? Problem heroizmu moralnego. Dlaczego ludzie czasami wybierają śmierć zamiast zdrady ideałów? System utylitarystyczny nie może tego wyjaśnić. Przecież śmierć nie przynosi największego szczęścia. Czy heroizm nie wskazuje na wartości transcendentne? Problem godności osoby. Jeśli człowiek to tylko maszyna kształtowana przez środowisko, skąd bierze się jego niezbywalna godność? Dlaczego nawet najgorszy zbrodniarz pozostaje człowiekiem? System Helvétiusa prowadzi do instrumentalizacji osoby ludzkiej. Wywarł ogromny wpływ na nowożytną myśl antyreligijną. Utylitaryści angielscy Jeremy Bentham, John Stuart Mill przejęli jego teorię moralności opartej na kalkulacji przyjemności. Ta benthamowska kalkulacja szczęścia to wprost rozwój idei Helvétiusa. Socjaliści utopiści Robert Owen, Charles Fourier wierzyli, że można stworzyć doskonałe społeczeństwo przez reformę edukacji. To echo tezy o wszechmocy wychowania, która ma zastąpić działanie łaski Bożej. Karol Marx przejmuje determinizm środowiskowy. Nieświadomość ludzi określa ich byt, ale ich byt społeczny określa ich świadomość. To niemal cytat z Helvétiusa. Marx dodaje tylko walkę klas jako mechanizm zmian historycznych. Współczesna psychologia behawioralna, B.F. Skinner, John Watson, także wywodzi się z tez o plastyczności człowieka. Skinner wprost napisze: dajcie mi dziecko, a uczynię z niego kogo chcecie. To czysty Helvétius. Współczesna pedagogika wciąż żyje ideami Helvétiusa. Wiara w to, że odpowiednie metody edukacyjne mogą wszystko, że nie ma dzieci uzdolnionych i nieuzdolnionych, to wszystko prowadzi do negacji unikalności każdej osoby ludzkiej stworzonej na obraz i podobieństwo Boże. Najbardziej fascynujący w historii Helvétiusa jest paradoks między teorią a życiem. Człowiek, który stworzył system mający zapewnić szczęście bez Boga, sam był głęboko nieszczęśliwy. Jego własne dzieci, wychowane zgodnie z jego teoriami, nie stają się geniuszami. Córka Marie-Jeanne ma przeciętne zdolności, syn Louis-Alexandre interesuje się głównie polowaniami i kobietami. Czy życie nie obala teorii? Helvétius zdaje się być tego świadomy. W późnych listach pisze z goryczą: łatwiej jest zmienić świat w teorii, niż wychować własne dzieci zgodnie z ideałami. Tak? Pod koniec życia cierpi na głęboką depresję, czuje się niezrozumiany, wycofuje się z życia towarzyskiego.
W 1771 roku Helvétius umiera w Wersalu, w pałacu, którego zgodnie z własnymi teoriami o równości nie powinien był posiadać. Na łożu śmierci podobno powiedział: chciałem zrozumieć człowieka, a zrozumiałem tylko, że go nie rozumiem. Ta ostatnia wypowiedź jest kluczowa. System bez Boga nie może wyjaśnić tajemnicy człowieka. Dlaczego istota, która jest tylko maszyną, tęskni za nieskończonością? Dlaczego produkt środowiska pyta o sens wszechświata? Dlaczego konfiguracja atomów doświadcza miłości, piękna, prawdy? Helvétius stworzył system logiczny, spójny, ale system, w którym nie ma miejsca na to, co najgłębiej ludzkie. Dlatego jego własne życie stało się zaprzeczeniem jego filozofii. Tak? Ci dwudziestowieczne eksperymenty społeczne próbowały zrealizować wizje wywodzące się z Helvétiusa. Komunizm, który chciał stworzyć nowego człowieka przez zmianę środowiska społecznego. Narodowy socjalizm, który wierzył w możliwość udoskonalenia rasy przez odpowiednie wychowanie i selekcję. Rezultaty były katastrofalne. Dlaczego? Bo człowiek to nie maszyna, którą można przeprogramować. Ma duszę duchową, wolną wolę, godność pochodzącą od Boga. Próby traktowania go jak rzeczy prowadzą do okrucieństwa. Claude Adrien Helvétius postawił nowożytności fundamentalne pytania. Czy można być moralnym bez Boga? Jego utylitaryzm próbował dać odpowiedź pozytywną, ale historia pokazała, że prowadzi to do relatywizmu moralnego. Czy edukacja może zastąpić religię? Jego pedagogika obiecywała raj na ziemi przez właściwe wychowanie, ale okazała się utopią. Czy równość jest wartością absolutną? Jego egalitaryzm brzmiał szlachetnie, ale zaprzeczał różnorodności darów, którymi Bóg obdarzył poszczególnych ludzi. Był naiwny i utopijny. Czy człowiek może sam siebie zbawić? To najgłębsze pytanie jego filozofii. Odpowiedź brzmiała: tak, przez rozum i edukację. Chrześcijaństwo odpowiada: nie, potrzeba łaski Bożej. Historia Helvétiusa uczy nas kilku rzeczy. Po pierwsze, najgroźniejsze ataki na wiarę to nie bezpośrednie zaprzeczenia, ale systemy, które czynią Boga zbędnym. Helvétius nie mówił Boga nie ma, ale budował świat, w którym Bóg nie jest potrzebny. Po drugie, każdy system filozoficzny bez Boga prowadzi ostatecznie do rozpaczy. Może przez jakiś czas fascynować intelektualnie, ale nie może zaspokoić głębokiej tęsknoty ludzkiego serca za nieskończonością. Po trzecie, prawda o człowieku jest złożona. Środowisko ma wpływ na rozwój, ale nie jest wszystkim. Człowiek ma naturę duchową, która transcenduje uwarunkowania materialne.
Po czwarte, równość osób nie oznacza identyczności. Wszyscy ludzie mają równą godność jako dzieci Boże, ale Bóg obdarzył każdego różnymi talentami i powołaniami. Claude Adrien Helvétius pozostanie w historii jako człowiek, który próbował znaleźć naukowe podstawy dla moralnych intuicji, ale bez odwołania się do Boga. Jego próba okazała się, jak pokazuje jego własne życie, niemożliwa. Człowiek bez Boga może przez jakiś czas żyć z pożyczonych ideałów, ale ostatecznie zostaje sam ze swoją skończonością. To lekcja dla wszystkich, którzy myślą, że można zbudować sensowny świat bez odniesienia do Stwórcy. Helvétius był uczciwym myślicielem i właśnie dlatego jego życie stało się najlepszym argumentem przeciwko jego filozofii. No, dziękuję za uwagę. Zachęcam do komentowania i przesyłania sugestii. Jeszcze raz zachęcam do kliknięcia link w opisie i dołączenia do newslettera, gdzie będę dzielił się dodatkowymi materiałami i pogłębiającymi rozważaniami o myślicielach, których systemy filozoficzne kształtowały nowożytny świat i o tym, dlaczego ostatecznie prowadzą one donikąd bez Boga.